Tutaj jeszcze się częściowo suszy, częściowo grzeje. No, gorące, dobra. Ja to będę na ciepło malował. Tutaj jest teraz zimno w garażu, dlatego wolę sobie to najpierw podgrzać i na takim ciepłym po prostu lepiej farba chwyta i szybciej też schnie. Także to się tutaj wygrzewa. Tutaj już jest pomalowane częściowo. O, już nawet jest suche. Tak, a na czym to się suszy? <laughs> To dopiero wynalazek. Wiecie, co to jest? To jest grzałka z termoobiegiem od piekarnika. <laughs> Tak, no każdy, kto zaglądał do piekarnika, no to widział na pewno taki wiatraczek. Samą grzałkę to być może nie, bo bez rozkręcenia tego to jej nie widać. Ale po rozkręceniu widzicie, tak wygląda grzałka. Dwa zwoje owinięte w koło wentylatora. Tak, normalnie podłączona taka grzałka pod 230, tak jak to jest w piekarniku. Ona ma chyba 1,6 kW. Tak, 1,6 kW, no i silniczek jest pod nią, silniczek na 230. To jest taki oryginalny cała ta blacha razem z tym właśnie silniczkiem i z tą grzałką. To jest całe wymontowane w całości jako taki jeden moduł. Ja tego nie składałem, tylko po prostu w całości wyciągnąłem to z jakiegoś starego tam piekarnika. No i tak to wygląda. Wystarczy podłączyć silniczek i grzałkę pod 230, no i to chodzi. 1,6 kW, no czyli dosyć tutaj grzeje. No i tak sobie to zrobiłem i takie elementy do malowania, no to mi się tutaj ładnie suszą. Bardzo fajnie to działa, bo no nie trzeba czekać, wiecie, nie trzeba czekać całą dobę, aż farba wyschnie, tylko wystarczy na przykład godzinka i jest super. Suszenia ciąg dalszy. Bardzo fajnie się to tutaj suszy. Także pomysł z termoobiegiem z piekarnika, super sprawa. <laughs>